Siema, jestem Bartek. W tym filmie sztuczna inteligencja w granicach tej oto kwoty, czyli dokładnie piętnaście złotych, jak tutaj widać, losuje produkt, który mam kupić w Lidlu i y, musi być w granicach do tej kwoty. Y, jakby ktoś nie wiedział, to sztuczna inteligencja to jest takie coś, y, że może różne rzeczy robić, a w moim przypadku będzie losowała produkt, który ma, będzie losowała produkt, który, kup, który kupię w Lidlu y, i to nagram. Y, więc no. Więc no, to i co widzowie, zachęcam do suba, łapki w górę, komentarza i napiszcie, czy byście chcieli więcej takich typów filmów. Dobra. Dobra, to widzimy się na ekranie, jak będę losował, na ekranie mojego telefonu, jak będę losował produkt, jakby sztuczna inteligencja będzie losowała produkt. To no. Dobra widzowie, to jesteśmy na ekranie mojego telefonu. Jak widzicie, tutaj, tutaj jest taki sztuczna inteligencja, jak widzicie. I tutaj na dole mam, mam, jest pokazane polecenie, które jej napisałem, które ma wykonać. Dobra, no to jak widzicie, tutaj są różne produkty z Lidla, które ma ta sztuczna inteligencja wylosować. No i co? Klikamy tutaj strzałkę i będzie losować. trzy, dwa, jeden. Dobra. Wlosowało zupkę chińską. Dobra widzowie, to widzimy się w Lidlu, jak będę kupował zupkę chińską. Dobra widzowie, przepraszam, że się nie nagrało, jak byłem w sklepie, ale tak się akurat złożyło. Tutaj pokazuję zupkę chińską, tu mam paragon i co? Widzimy się w domu, gdzie będę wszystko podsumowywał. Dobra widzowie, teraz podsumowanie. Zupka chińska, taka zupka chińska widzowie, kosztowała, mogę tutaj pokazać widzowie paragon, kosztowała dwa dziewięćdziesiąt cztery. Tylko musi tutaj, tutaj w kadr wejść wszystko. Widać tutaj cenę. Dobra. A tu moja reszta, bo dawałem trzy złote. Dobra. Przepraszam. Dobra. Dobra widzowie. Dobra widzowie. To w tym filmie byłoby to na tyle. Elo. Napiszcie, czy chcielibyście więcej tego typu filmów i w tym filmie byłoby to na tyle. Elo.